Cześć, z tej strony B jeden dwa trzy i witam was w kolejnym odcinku z serii Kingdom Rush Lore. Dziś prawdopodobnie jeden z najkrótszych odcinków, ponieważ bohaterem, któremu się przyjrzymy, jest Great T, lub jak kto woli Wielki T. I jest to ostatni boss występujący w tak zwanym The Original World, czyli tym takim pradawnym świecie, tej, te, tak się nazywa jakoś ten biom w Kingdom Rush Venegeance oczywiście. I właśnie jest też bossem mini kampanii Primal Rage. I oczywiście standardowo opiszę wygląd tego bohatera, jego zdolności, historię i ciekawostki. Choć z tą historią i ciekawostkami w przypadku Great T no to nie bardzo będzie co mówić, ale e, o tym zaraz. No przejdźmy oczywiście najpierw do opisu wyglądu. Great T to po prostu tyranozaur, którego skóra jest w barwie czerwonej. Ma on jeszcze dodatkowo na swoich plecach jakieś takie wyrostki e, przypominające kolce. E, ma też różnego rodzaju tatuaże, czy tam jakieś barwy wojenne i jeszcze też jest siodło, na którym zasiada wódz e, plemienia. A dodatkowo sam Great T ma jeszcze specjalny swego rodzaju hełm wykonany z czaszki, być może innego dinozaura. E, nie wiemy jakiego rodzaju, bo w sumie wygląda dość nietypowo, albo może też być to czaszka jakiegoś smoka, bo w sumie smoki również mamy w uniwersum Kingdoma, więc może tam występowały one razem z dinozaurami w tym Original World. Także no taki po prostu dinozaur. I myślę, że tutaj już co do opisu to to wystarczy i możemy przejść do mocy, czyli w sumie najbardziej obszernej części tego materiału. Oczywiście, tak po prostu patrząc na jego zdolności, jest on bardzo duży. No, tyranozaury były bardzo dużymi stworzeniami. Także może stratować swoich wrogów. E, oczywiście zjeść ich, czy rozszarpać, jeśli to jest jakiś e, taki też mniejszy, mniejszy przeciwnik, natomiast może też zagryźć, jeśli to jest jakiś przeciwnik o podobnych gabarytach, tak? Oczywiście może też wykorzystać ten hełm, jeśli on się bardzo dobrze trzyma, by staranować jakiegoś wroga o podobnych gabarytach i na przykład na ten róg, który ma na nosie, e, czy na te kły, które ma po bokach, nabić przeciwnika.
Natomiast jeśli chodzi o samą grę, no to ma dość sporo różnych takich umiejętności, ponieważ może jeść pułapki na muchy Wenus, które leczą go, dodając mu aż dwa tysiące H P, a dodatkowo może wyłączyć wszystkie wieże na dziesięć sekund. Jego główny atak wręcz zadaje obszarowe obrażenia fizyczne z szybkością ataku wynoszącą dwie sekundy. Natomiast jego atak dystansowy zadaje obrażenia fizyczne z szybkością ataku wynoszącą cztery sekundy. Oczywiście, co nie dziwi, potrafi natychmiastowo zabić pojedynczy cel. I tak co osiem sekund się odnawia ta zdolność. A mało tego, możesz rzucać z nieba meteory z dwunastosekundowym czasem odnowienia. No i wymaga to, żeby były co najmniej dwie jednostki i rzucam wtedy osiem takich meteorów. Nie zostawię, nie, nie zadają one obrażeń po uderzeniu, ale właśnie zostawiają takie płonące obszary, e, które zadają obrażenia od poparzeń i od tego ognia. Także widzimy, ma tu jeszcze jakieś takie specjalne zdolności. Akurat w przypadku tego bohatera udało mi się znaleźć, że były jeszcze rozpisane umiejętności, które posiada w samej grze. No tak jak atak lorowo, no to właśnie Great T bazuje na takich zdolnościach typowo fizycznych. Jak jego zęby, pazury, choć akurat ręce, tak jak to Tyranozaur, no nie są najmocniejszą stroną. Eee, no i oczywiście same swoje gabaryty, gdzie może zaszarżować na wroga. Także taki bohater po prostu do walki, bez żadnej magii, bez żadnych tego typu rzeczy, po prostu jest w stanie, no swoimi, swoją siłą walczy fizyczną, na tym bazuje, to jest jego główny aspekt. I możemy przejść do historii i ciekawostek. No niestety tutaj nie ma co mówić, ponieważ nie znamy genezy tego wszystkiego e, za bardzo. No po prostu jest to jeden z wielu tyranozaurów, jakiś największy pewnie z nich, e, bo nie bez powodu wziął się jego przydomek Wielki T. E, no i po prostu jest taką bestią bojową wykorzystywaną przez tych pradawnych e, ludzi, przez ten pradawny lud. E, nie ma tutaj jakiejś większej filozofii, czy, czy właśnie jakiegoś takiego backstory tego bohatera. Po prostu jest i tyle. No z niektórymi bohaterami w grach tak jest, że są na tyle tajemniczy, że nic zupełnie o nich nie wiemy, ale też nie wiem, czy akurat Great T jest takim bohaterem, żeby kogoś zainteresował aż tak bardzo, bo po prostu jest to dinozaur zwykły. Ciekawostek nie udało mi się również znaleźć jakichś specjalnych. Jedyna ciekawostka to, że po prostu po pokonaniu go otrzymujemy osiągnięcie Apex Predator. No i to ma sens, bo jak najbardziej Tyranozaur był jednym z najbardziej z takich szczytowych drapieżników e, i stał na szczycie łańcucha pokarmowego w swoich czasach. Więc tutaj jest nawiązanie do tego, ale to raczej taka ciekawostka, którą każdy by wiedział i każdy by się domyślił, do czego to nawiązuje. No i nawet jakby, no jakby żył w dzisiejszych czasach w naszym świecie, no to to bez wątpliwości był drapieżnikiem szczytowym, ale nawet w świecie Kingdoma, gdzie jest wiele różnych stworów, myślę, że w łańcuchu pokarmowym e, byłby wysoko i właśnie mógłby być takim naczelnym e, drapieżnikiem. No bo co mu mogło zaszkodzić? Jakieś smoki czy po prostu potężne istoty, a tak to większość zwierząt, myślę, byłby w stanie upolować bądź po prostu zabić. Także tak to wygląda. No i tyle mam do powiedzenia na temat tego bohatera. Bardzo krótki materiał, no bo bardzo mało było do powiedzenia na temat Great T. Great T, no nawet tak się chyba nie odmawia, wielkiego T. Po polsku da się odmówić, yy, odmienić. Natomiast po angielsku tutaj nie bardzo. Great T i tyle. No i dla zainteresowanych oczywiście przejdziemy jeszcze do omówienia ankiety. No i Great T o dziwo zainteresował was tak bardzo, że zdobył aż czterdzieści pięć procent waszych głosów. No w sumie co prawda pozostali bohaterowie również nie są jacyś wybitni pod względem zainteresowania, ale szczerze mówiąc nie wiem, czy Deirdre czy Wilbur nie są najciekawsi z tej czwórki. No jeśli kogoś interesował Kingpin, który zajął drugie miejsce, no to też bardzo ciekawie, <laughs> bo to jest również bohater, o którym film będzie trwał pięć minut, bo no i chyba, że będzie omówienie ankiety, to sześć. E, także tak to się prezentuje, no bo po prostu on słynie z tego, że ma charakterystyczny wygląd, był przywódcą bandytów i właściwie tyle. A, i jego nazwa nawiązywać może do złoczyńcy ze Spidermana, który tak samo się nazywał, Kingpin. E, Deirdre chyba ma najbardziej rozbudowaną historię, Wilbura nie pamiętam, czy, czy aż tak bardzo miał. Także tak to się prezentuje, no ale ci bohaterowie was nie zaciekawili. Cała trójka pojawi się pewnie w przyszłych ankietach, ale na pewno nie w tej, co będzie teraz po tym odcinku. No i co, nie będę przedłużał, ja się z wami żegnam, także trzymajcie się, no i cześć!